Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony Tyrim i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w The Elder Scrolls Skyrim. Tak. Zaczynamy od tego samego miejsca, co w poprzednim odcinku. Pozwólcie, że sobie jeszcze pozbieram parę strzał, bo po to tu właśnie przyszedłem. Granat. Okej, tutaj za pomocą tego króla, znaczy króla, Boże, klucza, który właśnie wzięliśmy temu Walsowi Veranowi, otworzyłem takie drzwi. Nie mam pojęcia, dokąd one prowadzą. Aha, tutaj jest jakiś stalowy hełm. Czekajcie, założę go. Amulet Julianosa. Założymy go. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego mam. Stalowy hełm. Okej, zarąbiście. Granat, granat, złoty naszyjnik. Okej. Aha, czyli odklebnowaliśmy teraz to. Okej, i wracamy. Właśnie nie wiedzieliśmy wtedy, dokąd prowadzą te zaklebnowane drzwi. No już się dowiedzieliśmy. <clears throat> Okej, tak więc udajemy się teraz, aby, no, do tego na Wysoki Hrothgar, by porozmawiać z tym, <clears throat> z siwobrodymi. Okej, tak więc szybka podróż do miejsca Iverstead czy Stead, nie wiem, nie mam pojęcia, jak to się wymawia. Powoli się chyba ciemno robi. Ale nieważne. <clears throat> Przepraszam. Pozwólcie, że sobie jeszcze zapiszę i idziemy dalej. Lubię mieć taką pewność, że jest zapisane i mogę wrócić do tego miejsca. Tak więc udajemy się na Wysoki Hrothgar.
Jeszcze sobie sprawdzę, ile nazbierałem strzał. 47? Okej. No nie jest ich zbyt wiele. Ponieważ nie było za dużo tych całych draugrów, żeby no... Łuczników! Draugrów to było... O Jezu. Kurczę. Aha, czyli dostał od tego. Od Lidii. Jak nam się przydaje ta Lidia. Niesamowite. Aha, jeszcze jedną rzecz miałem zrobić, ale zapomniałem. Ponieważ zdobyliśmy coś takiego jak łuk myśliwski. Poczekajcie, ale... Aha, tutaj mamy 31 obrażeń, ale ciekawe, ile by miał ten łuk, gdybyśmy go ulepszyli, ale to nieważne. Jak będziemy wracać z Wysokiego Hrothgaru, to... Naprawdę podoba mi się ta gra. <clears throat> Co mnie zachęca do nagrywania właśnie Lets play. Wydaje mi się, że czeka nas dosyć daleka podróż. O Jezu. Na sam szczyt... Aha, nie, myślałem, że to jakiś kurde... Poczekajcie, a gdzie Lidia? Aha, tam jest. Kurde. Może nie marnujmy. A przy okazji poćwiczymy troszeczkę walkę sztyletem. <clears throat> Ponieważ w końcu chcemy być łucznikami, to... Okej, jeszcze raz quick save.
Chodź, Lidia, szybciej, bo spojrzę na mapę jeszcze. Aha, czyli parę jeszcze skrętów i będziemy na miejscu. Okej, póki co schowajmy na razie tę broń. Jakaś wielka planeta z tyłu. Kurczę, boję się, że zaraz jakiś wyskoczy na mnie jakiś stwór. Jakiś troll albo coś.
Uważaj na wilki, jeśli zamierzasz iść na wysoki Hrothgar.
Tak, zamierzam. Ale nie, my się nie boimy wilków. O kurde! Zobaczymy, może damy radę z nim. O, raczej nie.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
Kurczę. Nie wiem, czy go tak ubiję. Od tak. Tak, tak, Lidia. O, kurczę. Nie. Będziemy musieli to jakoś inaczej zrobić. Nie pamiętam, gdzie ja to już zapisałem sobie. Myślę właśnie, żeby zostawić tam Lidię, ponieważ ona będzie od razu atakować, nie będzie uciekać z nami. Tak więc zostawimy gdzieś tutaj Lidię i pójdziemy sami tam. Może nas nie zaatakuje coś poważniejszego to.
Gdzie jesteś? Okej, zostawimy go, znaczy go, ją, obok tej kapliczki, czy co to jest.
Uważaj na wilki, jeśli zamierzasz iść na wysoki Hrothgar.
Okej.
Jestem tuż za tobą. Jak sobie życzysz, Tanie. Czego chcesz, mały elfie?
No i zaraz wrócimy do niej. Znaczy, jak wrócimy z tych. Znaczy od tych siwobrodych, którzy nie wiadomo, co będą chcieli tam robić. <coughs> Przepraszam. Aha, czyli to on był gdzieś tutaj. Quick save i uciekamy. Tam stoi. Mam nadzieję, że Lidia tam nie zniknie jak... Kurczę, gdzie ty? Aha. O. Nie chciałbym, żeby mnie jeszcze wilki tutaj goniły. Goni mnie jeszcze? Wydaje mi się, że już się zbliżamy do tej wieży, czy co to jest. Ale widzę po ikonce, że to będzie chyba wieża. No, na pewno. Zarąbiste te krajobrazy, naprawdę. Może teraz ich nie widać, bo jest ciemno, ale... Czyli zbliżamy się właśnie.
Okej, czyli właśnie z tymi przed drzwiami do Wysokiego Hrothgaru. Tak, ale co będzie w środku, dowiemy się w kolejnym odcinku. Na razie.